Popatrzcie tylko na to! O shit! Ale sypie! Robi się biało? Ale będą miała, jak się zacznie robić biało. Robi się biało. Ty, biało się robi. I Zetor w tle Portera. Ja pierdzielę. Dawno nie było takiej śnieżycy. Ale popatrzcie, jaka ja jego. Może to pada śnieg. Śnieg pada. Ja pierdzielę. Albo krupa. Ale mamy śnieżycę. Popatrzcie, jak sypie. Ale jajca. Albo w zasadzie mamy opad śniegu wraz z krupą śnieżną. Konwekcyjny opad. Wow. Myślę, że ten rok będzie bardzo ciekawy. Wow. Cześć.